To jest bardzo typowy, powiedzmy, projekt dla Bałtyku pod względem kształtu i rozwiązań konstrukcyjnych. Tradycyjny dla lat, powiedzmy, trzydziestych, dwudziestych dwudziestego wieku, więc pod względem konstrukcyjnym tutaj możemy mówić, że mamy historię, ona historia zostaje zachowana. Wadą tego typu rozwiązania jest to, że takie jednostki mają bardzo znikome właściwości manewrowe. I żeby nimi manewrować w porcie czy w marinach, gdzie jest w sumie gęsto, bez solidnych silników nie ma co w ogóle marzyć, bo to jest bez szans na to, żeby takie manewrowanie na dzień dzisiejszy po prostu stawiać. Pomijając kwestię przepisów, które zabraniają w większości portów pływania pod żaglami, zwłaszcza większych jednostek. Stąd napęd. Yy, oryginalnie były dwa silniki, w sumie niewielkie mocy, około pięćdziesięciu koni, ale starego typu, czyli z bardzo dużym momentem obrotowym. My zastąpimy współczesnymi silnikami około stu koni mocy, yy, tylko z dużym przełożeniem, żeby napędzać uciągowe śruby. Yy, no, współczesny silnik przede wszystkim ma ten plus, że jest bardzo malutkim silnikiem pod względem gabarytu, co właśnie pozwoli schować pod podłogą i właściwie nie będzie istniała siłownia jako taka. Automatycznie mamy otwartą przestrzeń i dużo wygodniejsze zagospodarowanie wnętrza w tym momencie jest możliwe do zrealizowania. Yy...
Czy zastosowanie silnika też wpłynie w jakiś sposób na inne warunki życia, czyli ta właśnie ciepła woda, o której pan wspominał, sterowanie balastem i takie rzeczy?
Tak, tak, oczywiście. Yy, umożliwi pewne rzeczy, no bo w sumie pracując yy, na silniku wykorzystujemy jego ciepło. Można je wylać za burtę w postaci wody chłodzącej, a można wykorzystać yy, chociażby do mycia zębów. W lato to można przymknąć oko na tego typu rzeczy, ale tak jak mówię, mówiłem wcześniej, że planujemy eksploatację tej jednostki rozciągnąć maksymalnie w czasie, powiedzmy na pierwszego kwietnia czy na ostatniego listopada, to niekoniecznie jest przyjemnie myć się w zimnej wodzie, kiedy na zewnątrz no, śnieg pada.
Jak długa będzie żywotność nowego Zaruskiego?
No, nie przewiduję, żeby była mniejsza niż dotychczas. W przypadku jednostki drewnianej, no drewno jest tym materiałem, który się nie męczy. To w odróżnieniu od laminatów czy stali, yy, z wiekiem on niewiele traci na właściwościach, jeżeli nie podlega procesom gnilnym.
Kolejne sto lat?
Spokojnie, spokojnie. Te elementy, które są oryginalne, metalowe na przykład, wszystkie denniki, które są kute, czy kute węzłówki pokładowe, one przeżyją jeszcze trzy takie remonty z takimi okresami, nawet może i więcej, bo to jest ten typ stali, która właściwie nie podlega korozji jako takiej. Jeżeli na, te, na dodatek będziemy o to dbali, tak jak w tej chwili większość rzeczy staramy się pokryć warstwą cynku, to jeszcze bardziej przedłuży nam trwałość tego, tych, tych rzeczy. No a drewno wiadomo, można na powiedzmy siedemdziesiąt lat zrobić drugi remont. To, Okres eksploatacji pokładu na takiej jednostce to jest około dwudziestu lat i się pokład wymienia. Przy okazji można powiedzmy usunąć drobne naprawy dokonać.
Pokład jak po prostu deski podłogowe w pokoju.
Dokładnie, z tym, że no deski podłogowe mają stabilne warunki, a tutaj mamy no niestety warunki skrajne, skrajne eksploatacyjne.
Zużywają się.
Poza tym podłoga w domu nie pracuje tak jak tutaj. Kadłub cały czas się skręca, więc występują różnego rodzaju naprężenia, które no niestety powodują takie, a nie inne skutki, czyli rozluźnienie połączeń śrubowych, inne tego typu rzeczy i następne naturalne zużycie. Pokład się wymienia. Najważniejsze, żeby podstawowe rzeczy, czyli zład, wręgi, stępka, denniki, wzdłużniki, te elementy konstrukcyjne były w jak najlepszym stanie, no bo w tym momencie trwałość jednostki jest duża. Dębina w części podwodnej no, żyje trzy razy dłużej niż dębina w części nadwodnej. Nie podlega takim procesom zniszczenia, więc tak, woda konserwuje.
Może konserwuje.
Dębina jest kwaśna i sól zawarta w wodzie morskiej powoduje wysoką w sumie konserwację drewna. Efekt jest taki, że no w części nadwodnej, wiadomo, częściej trzeba pracować nad wymianą poszycia niż w części podwodnej. Tutaj duża część mogłaby zostać, powiedzmy, tego poszycia. Niestety będzie zmuszeni jesteśmy do wymiany większej ilości ze względu na te dwa elementy, czyli metalowe ramy wręgowe zastosowane. Niestety nie, nie założono przekładki, która izoluje drewno bezpośrednio od metalu i dębina na styku właśnie z metalem ma brzydką właściwość yy, takiej suchej zgnii, podlegania suchym, suchemu próchnieniu. Efekt jest taki, że no, tam gdzie mamy klepkę na styku, no jest w sześćdziesięciu procentach zbutwiała i zmuszeni jesteśmy ją wymienić. Tutaj odwrotnie od stali nie wytniemy kawałka, tylko trzeba całe klepki wymieniać. Efekt jest taki, że praktycznie osiemdziesiąt procent, można powiedzieć, poszycia będzie musiało ulec wymianie. No ale to z takimi rzeczami trzeba się liczyć w przypadku jednostek drewnianych. No, są zalety i wady. No, podstawowa zaleta, drewno pachnie, laminat niekoniecznie.
No i klasyk, tak, to jednak
No i klasyka. No, takich jednostek wbrew pozorom dużo nie ma. Na Bałtyku Skandynawia ma dosyć sporo, no u nas jest właściwie jedyna.
to za nimi się wzdycha na przykład na takich imprezach jak Tall Ship Races.
No dokładnie, dokładnie. Tam jest największy tłum, gdzie stoi klasyczne drewno. Wada jest niestety dużo wyższy koszt eksploatacji tego typu jednostki, no i wymaga zdecydowanie większej dbałości. Tutaj nie zostawimy tej łódki na zimę tak sobie, że na wiosnę przyjdziemy, umyjemy i popłyniemy. Tu przez zimę tak samo trzeba przychodzić na jednostkę, przy niej pracować. No to są, mówię, plusy i minusy. Urokiem to, że to jest jedna klasyka. Na dzień dzisiejszy to ucieka, znika praktycznie, bo no tak jak mówiłem, koszty eksploatacji też mają decydujące tutaj znaczenie. W przypadku e, takiej jednostki w rękach prywatnych trzeba niestety mieć bardzo okrągłe konto w banku, żeby pozwolić sobie na eksploatację. Tutaj Działamy na zupełnie innej zasadzie typowego no profit, więc mając sponsora w postaci miasta, jest to rodzaj jednostki zarówno reprezentacyjnej, jak i edukacyjnej, więc patrzymy na to zupełnie innej perspektywy. To nie jest prywatna łódka.
Jak Pogoria swego czasu. Czy wciąż generalnie Pogoria?
Tak, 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 wciąż, tylko że no, my nastawiamy się w jakimś tam stopniu na to, żeby obniżyć straty, a nie żeby chociażby nawet zrównoważyć poziom zysku, więc troszeczkę inaczej patrzymy na pewne rzeczy. Umożliwi to między innymi na przykład wyprawić w morze dzieci, na które, których nigdy by nie było stać na to, żeby wyjść na przykład na Pogorię. To są troszeczkę inne podejścia do tematu. Poza tym no, przy tym założeniu, że będziemy mieli autonomiczność dziesięciodniową i takie planowane rejsy typu tydzień, plus jakieś weekendy, będzie powiedzmy większa jak gdyby fluktuacja kadr <laughs> na pokładzie, dużo, dużo osób się po prostu przewinie i właściwie o to chyba chodzi. Jeżeli ktoś złapie bakcyl, to tak czy inaczej będzie chciał i szukał y, sposobności. No ale jeżeli pierwszy raz nie wyjdzie, to nie ma szans na to, żeby spróbować.
Ważne, żeby smykałkę złapać.
Dokładnie, raz spróbować coś takiego, wtedy już zupełnie inaczej.